Witam w Totto Lotto. Po prawie rocznej przerwie wracamy i mam nadzieję, że tym razem nie będzie jednego odcinka, tylko jakoś to się uda. Wtedy to jeszcze Kabako było jak ostatni odcinek. No, nie przedłużając, zapraszam na losowanie łatwe. W losowaniu łatwym podajemy dwie liczby z przedziału od jednego do dziesięciu. Wzór komentarza E, L, twoje dwie liczby. Na zgłoszenia czekam do dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Losowanie oraz nowa gra odbędą się dzień później. Zachęcam do wzięcia udziału.